Yo, siemanko, z tej strony Bartek Kropel jeden, a to jest kolejny odcinek z Bartkowiców. Nazwałem teraz tą wioskę Bartkowice, a to jest mój serwer, a moja wioska, więc nazwałem to Bartkowice. Co? Co? Czekaj, widzę, kto to napisał? Serwer hacker, co to jest? Co jest, widzowie? Już na odcinku już takie coś się dzieje? Ja dzisiaj inne plany. No zero jeden zero jeden. I to jakiś napisał. Co? Co? Jak to? Myślałem na początku, coś siema, pisałem siema, ale teraz... Ja? Co, widzowie? Co? Ej, widzo... O, teraz dziwne, coś mam... Co jest, widzowie? Ej. Czekajcie, widzowie, zaraz tam pójdziemy zobaczyć. Ale zostawcie łapkę w górę, pięć łapek w górę, kolejny odcinek. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, dziękuję za siedemdziesiąt cztery subów. Wbijamy osiemdziesiąt subów. Na sto subów może być jakiś specjał, coś fajnego zrobię, wymyślę dla was. Zostawcie łapkę w górę, pięć łapek w górę, ten odcinek zostawcie ten dzwoneczek, byście dostali powiadomienie, kiedy odcinek. Zobaczcie, czy się nagrywa, nagrywa. Nagrywa. Patrzmy, co to jest. To to mi te tabliczek postawiał. Coś mi zaśmiecił wszystko. Czekajcie, widzowie, muszę, muszę posprzątać to. Co? Co? Ale co? Ale że w realu czy tutaj? Widzowie, co jest? Może lepiej założę zbroję. A się już boję. Rejtenki. Ale nie no, to jest X D. Całkiem X D. Zobaczcie, widzenia. <laughs> Ale zniszczmy tabliczkę. Co? To jest... Kurde, przepraszam, ale to jest trochę dziwne, widzowie. O kurde, ale już się zniszczył. Co on za to szybko bije? O nie, widzę, to jest sus. To jest podejrzane. On mnie obserwuje w prawdziwym życiu, no. Co jest? Co to jest? Co? Ja nie mogę, widzowie. To nic nie było ustawione tym razem. Gdybym teraz coś znowu napisał. Mam konto Łukasza w Minecraft, ha ha ha. No nie, no jak to? Ale jak ma... Ale co, jak ma, widzowie, on konto Łukasza? Zresztą ma trudne hasło. Dziwne, widzowie. No naprawdę dziwne, widzowie, to jest. No zniszczę tę tabliczkę, to jest dziwne cał całkiem. Co to za tabliczka? Jakiś znowu zero jeden, jakiś obraz czaszki palącej się. Co jest? To biorę. Drugie strony. Też to samo.
Patrzcie, to wszędzie tabliczki zero jeden. Nie, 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 proszę. Nie, nie wierzę, nie wierzę, nie. Powiedzcie, że to sen. Bartek, obudź się, Bartek, obudź się. Obudź się, Bartek. Kurde, może, nie wiem. No udało mi się, hakerze jakiś jeden. No nie wierzyłem widzowie. Zemsta, no nie, no nie chcę, że zemst znowu. Jakiś tu haker. Haha. A tutaj się pisał do żywika. Jestem od Herobrine, powiedział, żebym znalazł hasło. No nie. To konta Łukasza. Czemu ten Łukasz ma tak najgorzej? Łukasza, no każdego hakuje go. Będę ci zadawał zadania, a masz pięć do zadania albo twoja wioska wybucha. No nie, no nie. No nie, no ja nie chcę, że to... Jezu, taka... Co to jest znowu? Już nie widziałem tego. Jeszcze taka piękna... Co zombie to robi? Jeszcze taka piękna... Serwer został wybuchony, mój... Wybuchony. Wysadzony. Ten piękny domek, cała wieża. Może ktoś zna tą wieżę? No jak tak, to napiszcie w komentarzu, jak ktoś to zna. A co tu pisze dalej? Dobrze, to jest... Pierwsze zadanie, wejść na wieżowiec i walnić wiadro proste na dziś. A to chociaż to proste. To zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, zero. Mam dostęp do wszystkiego. Kiedyś się pokażę. O kurde. A tu? Po co? Co się tu patrzy? <laughs> Nie wiem, po co się tu patrzy. Nie wiem, po co tu się patrzy. <laughs> Nie wiem, widzowie. Co mam zrobić? No, znaczy, wiem, tylko wiatr trzeba zwalić, ale nie, to jest dziwne. Ja mam w domku wiatr, widziałem, yy, cześć. To tabliczek. Kurde, widziałem to znowu. Ja idę szybko widzowie. Dobra. Nie. Nie, dobra, haker, wchodź. Chodź, ale ci tak rozwalę. Ale skąd ja tu wodę wezmę? Widzę, niech on wejdzie, ja od razu go zabiję. Myślę, że nie dam rady. A, to gdzieś szybkie, łatwe zadanie, ten haker myśli, że my radzimy. Patrz, jestem widzowie sam na serwerze. Haker myśli, że my nie damy rady. Ech. Co ludzie essa. Mamy już wiadro wody. Zaraz walniemy.
Coś takie jest, chociaż widzowie, nie widziałem jakichś trudniejszych zadań jeszcze. Dobra, widzowie, idziemy dalej. Wziąłem sobie. Przecież widzę, takie zadanie łatwe, niby haker, ale takie łatwe zadanie daje. Ja nie mogę. Nie, jak on pisze, nie, nie wiem, czy na jakiejś konsoli, czy jakichś plikach serwera, czy co. Nie wiem, o co chodzi. Chyba ktoś poznaje, może, może już starsi poznają ten budynek, ja znam ten budynek. Napiszcie w komentarzach, czy poznacie, on jest jeden do jeden odzorowany, taki jeden budynek. Nie no, musicie znać ten budynek. Dobra, walimy wiadro, jeszcze takie coś zrobię. Co jest Stefan umie? Essa, jeszcze wiadro rzuciłem i podniosłem. Czy to było, widzowie, Essa? Kto by takiego zadania da, nie dał rady zrobić? Przecież, no kto by nie dał rady? Tabliczki głupie. Zbrałem je. Czemu Łukasz dołączył? Co jest, widzowie? Łukasz dołączył? Nie. Nie. Co? Patrzcie, jakiego ma skina! Może rzeczywiście ma konto Łukasza? No co, to jest... Wita. Tam chodzi. Tam chodzi, widzowie. No, no, tryb pita poszedł. Ja pierdzielę, zamykaj te drzwi! O kurda! O kurda, o kurda, o kurda, zamykaj! Ja pierdzielę, nie mam żadnych bloków. Ja pierdzielę. Nie. Jezu, szybko. Co tu robić, co tu robić, co tu robić, widzowie? Nie wiem. Nie szuka. Nie szuka. Kurna, debil! Jestem debil, widzowie. Do widzenia w ogóle. Nie mam pochodni, widzowie, nawet. Wiem, że gdzieś miałam skarbiec, tylko gdzie? Kurde, widzowie, ciężko będzie znaleźć. O cholera. Nie, no nie gadaj, że on to... Nie, moją zbroję zakłada! Czy to tak dużo... Tylko w ogóle jaką? A kolczatkowo to... No złóż kolczatkowo to ja nie zdobędę jej. Może przed handlowaniem villagerem, ale mi się nie chce.
No sam rozbroję, widzowie. Ja nie mogę. To jaka jest? Jest najlepsza. Ja pierdzielę! Jezu! Jezu! Nie, nie, nie! Kurde! Nie! Nie, ja pierdzielę! Jezu. Co za debil! Nie mam skrzynki! <laughs> X D! Nie mam skrzynki! No teraz mam, wymoda ma. Ja pierdzielę. No to by zabrał naj... Tak było. Jakiś zapasową nie mam. No i ciężko zdobyć taką samą. Ten enchant, jej! Nie no. Nie ma skrzynki w ogóle nawet. Ja nie mogę, widzowie. Ja pierdzielę. Dobra, odłożyłem wszystko. No i ode mnie, odłóż mi zbroję. Muszę napisać. Aha. No domu. Jak on wygląda, widzowie. Straszymy go. Nie da się go rozwalić, widzowie. A co to za blok? Co to za blok? Co jest go dziwne, widzowie. Ja nie mogę.
Nie no, widzę, nie mogę, co jest? Nie, to wszystko się spali! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, co on robi, widzowie? Co on robi? Widzowie, oddał mi już ten stojak na zbroję. Haker, wyjdźmy stąd. Co on robi? Co on spali czat? Tepnij mnie haker na górę. To jest wszystko. To jest w ogóle za miedź, miedź widzowie. U, utleniona mi, co jest? Lewitację dostałem. Czemu mam shift w ogóle? Jak? Jestem tutaj. Ja mogę postawić bloku, widzowie. Kurde, jak to się skończy. Nie wiem, czy mrok jakiś mi dał. No co, poczekamy teraz. Może tutaj coś pomógł? No nie wiem. Nie no, nie chcę coś stać. Nie no, na dużym bloku. Co jest? Bloku nie odłożyłem. Fajnie, nie wiadra. Wiadra nie zdążyłem. Więc tylko tam widzę złożyć blok. Nie chcę go stracić. Wyszedł, widzowie. Co jest? A jak teraz ja stąd wyjdę? Ja nie mogę. To da radę? Hmm. No i tak zniszczę i wylecę. Nie no, jeszcze woda tu. O kurde. Nie, jeszcze Herobrine. Muszę, muszę widzowie na, ten naprawić tą. Kurde, jakie ancela. Co to za Ja nie mogę. I co ty, haker, teraz będziesz robił? Co, widzę, nic nie robi. No kończymy ten... Co tu jeszcze pisze? Serio, ja znowu. No widzę, zakończymy ten odcinek. Zmoka? Kto to jest Zmoka? Nie znam sobie żadnego zmoka. Co to jest zmok? Zmok. Ha? Smoka, debilu. Nie jestem debilem. Jak tak, to ty jesteś debilem. E, e. Dobra, dobrze. No to co, myślisz, że może mnie trollowo? Coś jeszcze, coś tam jeszcze masz do powiadania, haker? Masz coś jeszcze do gadania? Czy nie? O, wejdę sobie na drzewo. Nie. No to haker to jakiś nie jest straszny. Myślałem, że coś jeszcze mi zrobić, a to nic mi nie, nie umiesz zrobić nawet. To jest z tobą. Coś taki jest. No to chyba kończymy odcinek. Jakiś poznaliśmy. No dobra, dawaj haker. No mówię, do niego nawet nic nie stać. Ja się go w ogóle nie boję. On jest taki mocarny, że nawet mogę sobie do lawy po... Bo ma fajny ten. Yy, mogę się kąpać w lawie nawet. Co? Co się stało? Wypadłem poza świat. Serwer zabito, co jest? O tyle cię stać, że możesz mnie killnąć? Haker, myślałem, że jesteś mocniejszy. Wyrzucił mnie, widzowie. Czekajcie, widzowie. Wyrzucił widzowie, to było dziwne. No, wyrzucił z serwera. Ale tyle coś więcej nie umie, więc go na nic, na nic nie stać. Abyście nie widzieli, widzowie, to zniszczyliśmy już przy szkole. Bo już już więcej nie będzie nubka i jego domek już cały. Teraz takie puste całe, tam dużo miejsca teraz jest. Co? Gościu mnie! Gościu mnie ten, widzowie! Zbanował! Co jest? Czekajcie, widzowie, spróbuję dołączyć. Patrzcie, widzowie, nie mogę. Zablokowano cię na tym serwerze. Powód, powiesz, haker król, to ci, a cię odbanuję. Dobra, powiemy to, widzowie, haker to jest największy debil na świecie. <laughs> Dość. <laughs> Ja spróbuję znowu wyjść, widzowie, to teraz tak cały czas cięcia i cięcia. Więc trochę głupio. Ja widzę, ja muszę powiedzieć, ten haker to król. Haker król, haker król. Haker jest królem. Największym królem. A czemu ci teraz nie odbanało? Odbanało mnie, widzowie. O. Deszcz pada, najgorsze idę przespać się. A jestem sam na serwerze, dziwne. Jestem mocniejszy od Herobrine, zobaczysz. No ciekawe, widzowie. Jest taki mocniejszy. Jestem tak ciekawy. Dobra. Chodźmy jeszcze zobaczyć sobie tu przechadzkę po wiosce. Tak, tak tam zobaczyć, co może tylko nas zbanować, albo bo tam źle, no ale tylko może zrobić ten, jak to się nazywa? E, no, wyrzucić z serwera, ale to tak nic się nam nie dzieje. O, haker, co mi teraz zrobisz? Pokaż swoje moce. Pokaż, haker, nam swoje moce. Jesteś taki mądry. No pokaż co. X D. X D został płatny. Nie ma Minecrafta Premium, a haker nie ma. O, dziwne widzowie, dziwne. O, zobaczymy jeszcze haker. Pokaż, co ci na- stać jeszcze bardziej. Pokaż, daj mi jakieś wyzwanie, za to sobie myślę, że nie dam rady z tobą. Tak widzowie ciekawe, co mi za wyzwania da. Jakieś, jakie, może może dać mi wyzwanie. O, wala, fajnie wyzwa. Co tu napisał? Haha. Będziesz haker? A, ci Herobrine wyzywa. No ale tutaj haker co zrobi? Właśnie nic nie zrobi. Kurde, zniszczę, bo to tak brzydko wygląda. Masz nie zapalniczki. Ale, ale zniszczę to poza odcinkiem. I chyba widzowie już kończymy ten odcinek. Stawcie łapkę w górę, pięć łapek w górę, to kolejny odcinek.
Zostawcie suba z dzwoneczkiem, dziękuję za sześćdziesiąt cztery subów, za siedemdziesiąt cztery subów, bo się myli już mi. Wbijam osiemdziesiąt subów, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żebyście dostali powiadomienie, kiedy odcinek. Już widzimy się za dwa dni, koniec już maratonu, już, już koniec maratonu. A dziesięć albo piętnaście łapek w górę, to będzie wtedy kolejny maraton dziesięciodniowy. Tu się haker zamknij. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę. I widzimy się w następnym odcinku. Pa!